Cześć, trenuję sylwetkowo już nieco ponad siedem lat. Podczas tego okresu moja sylwetka wyglądała raz lepiej, raz gorzej, ale obecnie jestem bardzo zadowolony z tego, jaką sylwetkę udało mi się wypracować, jaką sylwetkę zbudowałem, trenując w pełni naturalnie i jaką Ty sylwetkę również możesz zbudować bez żadnego problemu. W tym filmie powiem Ci, co jest najważniejsze w treningu sylwetkowym, co jest najważniejsze w kształtowaniu sylwetki i co ja sam chciałbym wiedzieć dużo, dużo wcześniej, aby nie popełnić tylu błędów, ile popełniłem i aby jeszcze szybciej osiągnąć sylwetkę, z której naprawdę jestem zadowolony. Ja nazywam się Dawid Koźluk, zawodowo zajmuję się rozwiązywaniem problemów sylwetkowych. Jestem trenerem, który specjalizuje się w treningu sylwetkowym oraz kształtowaniu sylwetki mężczyzn. Zatem jeżeli takie treści, takie tematy Ciebie interesują i chciałbyś zmienić swoją sylwetkę, to będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu już na samym wstępie oraz za zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznę od treningu sylwetkowego. W takim treningu bardzo ważne jest to, aby nasz plan treningowy i nasz trening sylwetkowy w praktyce sprawiał nam przyjemność i żeby nam się podobał. Jeżeli tak jest, to możemy dużo szybciej, dużo łatwiej i dużo przyjemniej osiągnąć swoje cele sylwetkowe. Dzieje się tak dlatego, że jeżeli coś nam sprawia przyjemność, to dużo bardziej się do tego przykładamy, jesteśmy dużo bardziej zmotywowani, a to bezpośrednio przełoży się na lepszą rekrutację wysokoprogowych jednostek motorycznych do pracy, czyli tych włókien mięśniowych, które mają największy potencjał do wzrostu. Przełoży się to również na to, że będziemy lepiej wykonywać ćwiczenia i dużo łatwiej nam będzie osiągnąć mimowolnie spowolnione powtórzenia, które istotnie stymulują nasze mięśnie do wzrostu. Ponadto będziemy dużo chętniej trenować i też, jak wiadomo, proces kształtowania sylwetki generalnie jest długotrwały, a jeżeli coś nam sprawia przyjemność, coś nam się podoba, to będziemy w stanie to długoterminowo realizować. Więc bardzo ważne jest to, aby trening sylwetkowy i nasz plan treningowy był do nas w stu procentach dopasowany. Dlatego też zawsze, gdy wysyłam plan treningowy moim klientom, to daję im tydzień na sprawdzenie planu treningowego w praktyce i proszę o zanotowanie ich, co im się w tym planie podoba i co im się w tym planie nie podoba. Następnie mój klient wysyła mi te informacje i ja wiem, co w tym planie jest ok, co w tym planie jest w stu procentach dobrze dopasowane do mojego klienta, a co ja powinienem poprawić, żeby mój klient czuł się lepiej na danym planie treningowym i żeby osiągał jeszcze lepsze efekty sylwetkowe. Oczywiście po takim tygodniu plan treningowy aktualizuję. Dzięki temu każdy mój klient jest zadowolony z planu treningowego, który ode mnie otrzymuje, a osiąganie efektów staje się przyjemnością i łatwością. Pozostając w temacie treningu, nie ma jednego najlepszego ćwiczenia na daną partię mięśniową z kilku różnych powodów. Po pierwsze, ćwiczenie najlepsze dla mnie nie musi być najlepsze dla Ciebie.
Po drugie, nie możemy wybrać jednego ćwiczenia na każdą partię mięśniową, gdyż partie mięśniowe dzielą się na poszczególne regiony i wtedy ucierpiałaby hipertrofia regionalna, czyli regionalny rozwój danych mięśni. Kluczowe jest zatem to, aby wybierać ćwiczenia, które sprawiają nam przyjemność, które lubimy i które pozwalają nam zastymulować daną partię mięśniową lub jej konkretne regiony, które akurat nas interesują. Jakość wykonywanych serii jest zdecydowanie ważniejsza niż ich ilość. Jeżeli wykonasz dwadzieścia trzydzieści serii na partię w skali tygodnia, w trzech, czterech, może nawet pięciu ćwiczeniach na poszczególny mięsień, ale Twoje ostatnie powtórzenia w każdej serii wyglądają właśnie tak, to dużo lepsze efekty osiągniesz, gdy będziesz wykonywał o połowę mniej serii, bądź najlepiej między sześć a dziesięć w skali tygodnia na każdą partię mięśniową, ale zadbasz o jakość serii, czyli o mimowolnie spowolnione powtórzenia. O to, żeby wykonywać tych mimowolnie spowolnionych powtórzeń od dwóch do pięciu, w zależności od złożoności ćwiczenia. Wtedy, jeżeli wykonujesz przykładowo o połowę mniejszą objętość, ale Twoje ostatnie powtórzenia w każdej serii wyglądają właśnie tak, to Twoje efekty sylwetkowe będą nieporównywalnie lepsze oraz szybsze. Dlatego, że to podczas mimowolnie spowolnionych powtórzeń występują dwa czynniki, które doprowadzają do hipertrofii, czyli do wzrostu Twoich mięśni. Lepiej jest również odpoczywać dłużej niż krócej między seriami oraz między ćwiczeniami. Jeżeli między jakimś ćwiczeniem lub między seriami odpoczywasz minutę lub poniżej minuty, no to muszę Cię zmartwić, ale istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że po pierwsze nie trenujesz blisko upadku, nie trenujesz z mimowolnie spowolnionymi powtórzeniami i przez to ograniczasz swoje przyrosty, a ponadto sama w sobie krótka przerwa między seriami również to robi poprzez zbyt szybkie kumulowanie się zmęczenia. A jeżeli zmęczenie osiąga pewien poziom, to może nam uniemożliwić rekrutację do pracy włókien mięśniowych, które mają największy potencjał do wzrostu, czyli zbyt duże nagromadzone zmęczenie może wręcz uniemożliwić nam uzyskiwanie efektów hipertroficznych, efektów sylwetkowych. Samo w sobie obciążenie w treningu sylwetkowym nie ma praktycznie żadnego znaczenia, o ile zachowamy je w pewnych ryzach, dlatego zdecydowanie lepiej jest wykonać ćwiczenie dokładniej, lepiej technicznie, z odpowiednim tempem pracy i przede wszystkim z odpowiednią ilością mimowolnie spowolnionych powtórzeń.
Na tym wyjdziemy dużo lepiej niż jeżeli założymy sobie taki ciężar, gdzie będziemy wykonywać tylko półruchy ze słabą techniką i z daleka od upadku mięśniowego. I na koniec oczywiście lepiej trenować każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, a nie raz w tygodniu, z uwagi na większą częstotliwość nasilania tempa syntezy białek mięśniowych. Więc jeżeli masz taką możliwość, to staraj się trenować każdą partię mięśniową, każdy mięsień właśnie co najmniej te dwa razy w tygodniu. Przechodząc do zaleceń żywieniowych, nie istnieje jedna najlepsza dieta, która daje nam jakieś specjalne, magiczne efekty. Jeżeli naszym celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, to nasza dieta musi się opierać o deficyt kaloryczny, czyli spożywanie mniejszej ilości kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie kaloryczne. I nieważne jaka to nie będzie dieta, jeżeli jest deficyt, to umożliwi ona nam utratę tkanki tłuszczowej. W drugą stronę, jeżeli naszym celem jest budowanie masy mięśniowej, to wtedy najlepiej sprawdzi się dieta z nadwyżką kaloryczną. I tutaj ponownie, nieważne jaka będzie to dieta, jeżeli będzie nadwyżka kaloryczna, to będziemy mogli szybko i skutecznie budować masę mięśniową. Warto tu zwrócić uwagę, że nadwyżka kaloryczna nie jest niezbędna do budowania masy mięśniowej, ponieważ możemy budować mięśnie będąc w deficycie kalorycznym, w warunkach ujemnego bilansu kalorycznego albo na zerze kalorycznym, aczkolwiek najefektywniej i najszybciej budujemy mięśnie właśnie będąc na nadwyżce kalorycznej, czyli gdy spożywamy więcej kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie kaloryczne. Jeżeli chodzi o podaż białka, tłuszczów i węglowodanów, powinniśmy spożywać około dwa gramy białka na kilogram masy ciała, około jeden gram tłuszczów na kilogram masy ciała i około cztery do pięciu gramów węglowodanów na kilogram masy ciała. Jeżeli któregoś makroskładnika potrzebujemy więcej lub mniej w zależności od naszych indywidualnych preferencji, oczywiście jak najbardziej możemy to zrobić, aczkolwiek zawsze warto bazować mniej więcej właśnie na tych ilościach. Prawdą jest to, że możemy budować masę mięśniową lub redukować tkankę tłuszczową, jedząc dosłownie wszystko to, co chcemy i nie musimy trzymać żadnej specjalnej diety. Kiedyś istniało takie hasło: jedz jak chcesz, wyglądaj jak chcesz. Jest to poniekąd prawda, ponieważ możesz jeść jak chcesz i możesz wyglądać jak chcesz, ale z pewnością nie będziesz się czuł jak chcesz, ponieważ gorsze jakościowo jedzenie, przetworzone jedzenie istotnie wpłynie na pogorszenie Twojego zdrowia i pogorszenie Twojego samopoczucia. Dlatego najlepiej jest korzystać z zasady osiemdziesiąt dwadzieścia, gdzie osiemdziesiąt procent Twojej diety składa się z produktów zdrowych, nieprzetworzonych i pełnowartościowych, a pozostałe dwadzieścia procent Twojej diety to są produkty niekoniecznie zdrowe, ale takie, na które masz po prostu ochotę. Zachowując właśnie taki balans, jak najbardziej możesz osiągać swoje efekty sylwetkowe, dieta nie będzie przy tym restrykcyjna i zachowasz również zdrowie. Regeneracja oraz suplementacja. W celu odpowiedniej regeneracji powinniśmy zadbać oczywiście o sen i to ten sen będzie oczywiście kluczowy, więc warto spać między sześć a dziewięć godzin i zadbać o odpowiednią jakość snu. Jeżeli chodzi o suplementację, to suplementy w pewnym stopniu mogą nam pomóc, natomiast będzie to pięć, może maksymalnie dziesięć procent, czyli nic specjalnego.
Zdecydowanie lepsze efekty osiągniemy, gdy dopniemy plan treningowy, trening sylwetkowy w praktyce, plan żywieniowy, dietę w praktyce oraz regenerację, niż gdybyśmy nie przykładali się właśnie do tych istotnych fundamentów, ale postawili na najlepsze suplementy. Jeżeli masz możliwość i masz budżet na suplementację, to warto postawić na kreatynę, warto postawić również na białko, jeżeli go potrzebujesz, ponieważ nie dostarczasz odpowiedniej ilości białka z diety. Natomiast wszystkie pozostałe suplementy są niezbędne i bez nich jak najbardziej możesz osiągnąć świetne efekty sylwetkowe. Suplementy są jedynie dodatkiem, a trening, dieta i regeneracja są fundamentem. Na koniec trochę podejścia mentalnego. Mianowicie nie powinieneś się porównywać, jeżeli chodzi o wygląd sylwetkowy, do nikogo innego jak do samego siebie z przeszłości, dlatego że sylwetki, które widzisz w social mediach, to jest często bardzo dobra genetyka, to jest często doping, idealne światło, idealne ustawienie i przerabianie zdjęć czy nagrań związanych z sylwetką. Wszystko po to, aby przykuć właśnie Twoją uwagę, natomiast na co dzień te wszystkie sylwetki niekoniecznie wyglądają aż tak dobrze. Dlatego jeżeli porównujesz swoją sylwetkę, to porównuj ją tylko i wyłącznie do Twojej własnej i koniec końców pamiętaj, że to Ty masz być zadowolony z tego, jak wyglądasz i to Ty masz czuć się dobrze w swoim ciele. Te wszystkie fundamentalne rzeczy, które Ci wymieniłem, wydają się być bardzo proste do wdrożenia. Przez to, że są takie proste, wydawać by się mogło, że one nie działają. Natomiast ja jestem doskonałym przykładem na to, że te rzeczy realnie działają. Moi klienci są również na to doskonałym przykładem. I jeżeli Ty nie masz efektów, to prawdopodobnie cała magia, której szukasz, jest w pracy, której unikasz. Ode mnie to wszystko. Ja na przestrzeni tych nieco ponad siedmiu lat treningu sylwetkowego musiałem poznać, musiałem zrozumieć te wszystkie zalecenia, te wszystkie metody. No i chciałem również poznać mechanizmy, które za nimi stoją, dlaczego akurat właśnie tak mamy robić, dlaczego tak mamy trenować, dlaczego tak mamy jeść. Jedne poznałem nieco szybciej, inne nieco później. Niektóre sam stworzyłem, jak parametr M S P, który jest najważniejszym parametrem w treningu sylwetkowym, ale zawsze jest problem z trzymaniem się tych wszystkich rzeczy w praktyce, mimo tego, że one z pozoru wydają się być bardzo, bardzo łatwe. Natomiast obecnie pomaga mi w tym mój program Spektakularna Sylwetka, a w szczególności dział Weryfikacja działań, gdzie mogę dokładnie sprawdzić, co robię dobrze, a co robię źle i jak to powinienem poprawić. Dzięki temu zarówno ja, jak i osoby, które posiadają program Spektakularna Sylwetka, mają stuprocentową pewność, że robią wszystko dobrze i niemożliwe jest to, żeby nie osiągnęli swoich wymarzonych sylwetek. I Tobie również radzę, żebyś regularnie sprawdzał w praktyce, czy wszystko robisz dobrze, czy przestrzegasz tych wszystkich zaleceń, które doprowadzą Cię do Twojej wymarzonej sylwetki.
Mam nadzieję, że film Ci się spodobał, mam nadzieję, że zdobyłeś tu mnóstwo wiedzy, mnóstwo wartości i byłbym Ci bardzo wdzięczny za zostawienie taktycznego komentarza oraz udostępnienie tego materiału, ponieważ dzięki temu ja mogę rozwijać ten kanał na YouTubie i mogę dzielić się z Tobą moją wiedzą na temat kształtowania sylwetki, treningu sylwetkowego zupełnie za darmo, tworząc właśnie takie materiały. Także będę bardzo wdzięczny za komentarz oraz udostępnienie. I oczywiście z góry za takie działanie bardzo Ci dziękuję. Jeżeli masz jakiś problem sylwetkowy związany właśnie z tym, jak wygląda Twoja sylwetka, chciałbyś nabrać masę mięśniową, zredukować tkankę tłuszczową, po prostu zmienić bądź poprawić swoją sylwetkę, aby czuć się dobrze w swoim ciele, aby pozbyć się kompleksów i uczucia wstydu, to rozważ indywidualną współpracę ze mną bądź mój program Spektakularna Sylwetka, gdyż dzięki temu jesteś w stanie rozwiązać swoje problemy sylwetkowe. Tymczasem ja Ci dziękuję za oglądanie i do następnego.